Witaj w pierwszym odcinku mojego podcastu. Miejscu, gdzie czekają na Ciebie spokojne opowieści o prostym życiu, małych przyjemnościach i chwilach blisko natury. Jeśli szukasz wyciszenia, oderwania od codzienności albo delikatnego towarzysza przed snem, jesteś we właściwym miejscu. Będziemy razem zaglądać w codzienność, taką zwyczajną, ale pełną magii, jeśli tylko spojrzymy na nią uważnie. Zabiorę Cię dziś na spacer. Spacer po wrześniowym wrzosowisku. Z psem u boku, z termosem ciepłej herbaty i własnymi myślami. Z ciszą, która nie boli, tylko koi. To będzie opowieść o końcu lata, o zapachach wrzosu i ciepłym powietrzu, ale też o czymś więcej. O byciu samemu z sobą. Może moja opowieść pomoże ci się zrelaksować, a może po prostu zasnąć z uśmiechem. Usiądź wygodnie, możesz zamknąć oczy. Możesz położyć się na kanapie pod ciepłym kocem. Nie musisz robić nic więcej. Po prostu słuchaj. Zaczynamy. Długo planowałam ten dzień. Byłam tam już wiele razy. Blisko, prawie, ale zawsze coś stawało na przeszkodzie. Albo brakowało czasu, albo pogoda płatała figle. Aż w końcu nadszedł ten właściwy moment. Taki, który nie miał żadnych wątpliwości. To był właśnie ten dzień. Pogoda dopisała. Ciepło, słonecznie, ale bez upału. Słońce miało kolor złoto-pomarańczowy. Niebo było intensywnie błękitne, a po nim leniwie sunęły białe obłoki. Jak wata cukrowa zawieszona na płótnie koloru lata. Wydawało się, jakby wszechświat znał moje zamiary i chciał, by ten dzień wydarzył się właśnie dziś. Posłuchałam go.
Przygotowałam termos z herbatą i maślane ciasteczka, które robiliśmy wczoraj z dziećmi. Ale dziś zjem je w innym towarzystwie, w towarzystwie psa, śpiewu ptaków i swoim własnym. Włożyłam ciepły sweter, bo wieczory mogą robić się już chłodne. I wyszliśmy. Powietrze miało w sobie złoto późnego lata. Tego rodzaju ciepło, które przychodzi tylko o tej porze roku, gdy dni wciąż są długie, ale wieczory już szepczą o nadchodzącej jesieni. Szłam powoli. Żwir chrzęścił pod stopami, a palce muskały wysokie łodygi wrzosu. Ich kwiaty miały przygaszony fiolet. Pachniały słodko i kołysały się delikatnie na wietrze. Trzmiele leniwe krążyły między kwiatami, zbyt syte, by się spieszyć. Było to miejsce, wrzosowisko. Nieskończone połacie fioletu rozkociągały się aż po horyzont, miejscami przerywane jasnym piaskiem, jakby te plamy ziemi miały tylko jedno zadanie – podkreślić piękno tego, co rośnie obok. To miejsce ma w sobie magię i spokój. Pamiętam, że to było jedyne z miejsc, które pokochałam zaraz po przeprowadzce tutaj. Nie znałam tu jeszcze wtedy nikogo, a wrzosowisko stało się moim schronieniem. Takim, które przypominało dom. Dom, gdzie wrzosy niemal wchodziły do ogrodu rodziców. Tamte pola były jednak inne. Prowadziły w stronę morza. Zawsze wyobrażałam sobie, że wrzosy mają szczególną więź z morzem, że razem tworzą idealną parę. A tu wrzosy są same, jakby ich związek z morzem się skończył, a one wciąż czekały, wierne, ciche, nieskończenie cierpliwie. Szłam powoli, pozwalając nogom nieść mnie własnym rytmem. Nie było potrzeby się śpieszyć. Szłam leśną ścieżką w stronę bajkowej polany. Pies szedł obok mnie. Razem przy nodze, raz trochę z przodu, a raz z tyłu.
Węszył, oglądał się, jakby sprawdzał, czy nadal tam jestem. Szliśmy znajomą ścieżką, zarośniętą, pachnącą latem i wilgocią. Czułam się dobrze, sama, ale nie samotna. Z biegiem lat nauczyłam się być w swojej własnej obecności i polubiłam ją. Ale nie zawsze tak było. Kiedyś nie wiedziałam, co robić z sobą, kiedy nikogo nie było obok. Szukałam ciągle nowych zajęć i aktywności, by być zawsze zajętą, by nie dopuszczać do siebie sytuacji, gdy zostaję sam na sam z sobą i własnymi myślami. Ale z czasem, stopniowo nauczyłam się siebie. Zaczęłam dostrzegać, że w ciszy jest coś niezwykle kojącego, że mogę usłyszeć rzeczy, których nie słyszę w hałasie i pędzie codzienności. I wtedy na środku polany zobaczyłam pastwisko otoczone starymi, drewnianymi słupkami, gdzie pasło się ogromne stado owiec. Było ich kilkaset, białe, puszyste, spokojne. Ten widok był tak piękny, że zatrzymałam się. Patrzyłam w ciszy. Przypomniałam sobie, jak kiedyś spotkałam tu pasterza, a właściwie pasterkę. Młoda dziewczyna z kilkoma psami prowadziła to stado z gracją i czułością. Rozmawiałyśmy chwilę. Powiedziała, że kocha tę pracę, że każdego ranka budzi się z radością, że czuje sens życia, bliskość z naturą i rytmem życia. Zazdrościłam jej wtedy. Nie dlatego, że chciałam być pasterką, ale dlatego, że ona była sobą. Spokojna, spójna, spełniona. Cudownie było na to patrzeć, że można zajmować się tym, co się lubi i być przy tym w pełni autentycznym i szczęśliwym człowiekiem. Usiadłam na kamieniu. Zdjęłam buty. Kamień wciąż był ciepły od słońca. Wrzos łaskotał mnie po kostkach, a trawa była sucha i miękka. Pies położył się obok mnie.
Westchnął głęboko. Hmm, jakby też rozumiał, że nie trzeba iść dalej. Wzięłam głęboki oddech, a ramiona opadły, mięśnie rozluźniły się. Zamknęłam oczy. Świat przestał istnieć. Zawsze mnie to miejsce wzrusza. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że przypomina mi, że świat trwa, bez względu na wszystko, że cykle natury są spokojne, niezmienne, cierpliwe, że wrzosy zakwitają co roku i że ja mogę do nich wracać. Gdy w końcu otworzyłam oczy, mój wzrok przykuło serce wyryte na drzewie. M plus A dwa tysiące pięć. Zastanowiłam się, co teraz dzieje się z M i A. Może siedzieli tu razem, planując wspólne życie. Ślub, dzieci, dom, spacery po tych samych ścieżkach. I teraz wracają w to miejsce całą rodziną i pokazują dzieciom ten kamień i wyryte na drzewie serce. A może miłość nie przetrwała? A dziś tylko jedno z nich czasem wraca tu, siada na tym samym kamieniu i wspomina, uśmiecha się w duchu, czując lekki żal, ale też wdzięczność. Bo każda miłość, nawet ta niedokończona, jest piękna, jeśli opowie się z sercem. Wyjęłam herbatę. Była jeszcze ciepła. Pachniała malinami i ziołami. Upiłam łyk. Przepyszna i słodka, pomyślałam. Maślane ciasteczka, przegryzane bez pośpiechu, idealnie uzupełniły jej smak. I wtedy usłyszałam ciszę. Ale to nie była pusta cisza. To była ta pełna, wypełniona wiatrem, oddechem psa, dalekim dźwiękiem owiec, szelestem traw. Cisza, która nie męczy. Cisza, która otula. Myśli płynęły powoli, bez oceniania, bez poganiania, po prostu tam były. Pomyślałam o tym, jak bardzo warto nauczyć się być samemu, nie w samotności, ale w obecności swojej własnej, bo przecież jesteśmy z sobą całe życie.
Z oddali, w promieniach wieczornego słońca, dostrzegłam dwie sylwetki. Para koni prowadzona na spacer. Jeden biały w szare centki, drugi kasztanowy z rozwianą grzywą. Poruszały się powoli, dostojnie, spokojnie i bezpiecznie. Jeden spojrzał na mnie, miał wielkie, łagodne oczy. Takie oczy, które ma tylko szczęśliwy i oddany koń. Poczułam ciepło w sercu i pomyślałam, może kiedyś spróbuję jazdy konnej? To musi być cudowne przeżycie. Słońce opadło coraz niżej. Światło zaczepiło się o końcówki traw, jakby ktoś zapalił tysiące małych świeczek. W żywopłocie za mną zaśpiewał ptak. I wtedy pomyślałam, że to może naprawdę jest jedyne miejsce na świecie, przynajmniej teraz, przynajmniej dla mnie. Nie chciałam być nigdzie indziej, tylko tu, z zamkniętymi oczami, w spokoju, który tak trudno znaleźć w codziennym świecie. Zostałam jeszcze chwilę, aż wiatr się ochłodził, a niebo zaczęło zmieniać się. Pies przyciągnął się, otrzepał i spojrzał na mnie z pytaniem w oczach. Wracamy? Uśmiechnęłam się. Tak, wracamy. Do domu wracaliśmy powoli, tą samą ścieżką, ale wszystko było trochę inne, lżejsze, cichsze, w środku też. Nie wydarzyło się nic, a jednak wydarzyło się wszystko, czego potrzebowałam. Czasem nie trzeba spektakularnych przygód, by poczuć, że życie ma sens. Wystarczy słońce, ścieżka, ciepły kamień pod stopą i oddech bez pośpiechu. Wystarczy chwila, by poczuć siebie. Dobrze jest umieć być samemu. To inwestycja w spokój, w relację z własną osobą, w ciszę, która zna nas najlepiej. Niech każdy z nas znajdzie swoje wrzosowisko. Niech znajdzie miejsce, gdzie czas zwalnia, a serce mówi: jestem sobą i jestem u siebie.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Dziękuję, że dałaś sobie ten czas. Może jutro też wybierzesz się na spacer. Może sama, może z psem, może z własnymi myślami, a może tylko zamkniesz oczy i przypomnisz sobie, że życie nie musi być wielkie, żeby było dobre, że dzień nie musi być spektakularny, żeby był ważny. I czasem cisza mówi więcej niż tysiące słów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a teraz spokojnej nocy. Dobranoc.